Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie postaci nietuzinkowej i ciężkiej do zakwalifikowania w naszej kochanej wojnie polsko-polskiej. Polski pułkownik, ukraiński generał, niemiecki Brigadeführer i ostatni dowódca SS Galizien. Weteran pięciu wojen, wszystkich za beznadziejną sprawę po stronie przegranych. Zawsze służący w armiach uciekających, rozbitych, okrążonych, branych w niewolę. Osobiście przez generała Andersa odznaczony najwyższym polskim odznaczeniem Virtuti Militari. Wobec tego, kim był i czego dokonał Pawło Szandruk, zapraszam na materiał. Pawło Szandruk na świat przyszedł 28 lutego 1889 roku we wsi Borsuki w guberni wołyńskiej jako obywatel Imperium Rosyjskiego. W kwestii edukacji rzekomo ukończył Niżeński Instytut Filologiczny, choć brak na to w zachowanych dokumentach śladów. Do tego doliczyć trzeba 3 kursy tuż przed wojną w Instytucie imienia księcia Bezborodki i po powołaniu do armii Aleksiejewską Szkołę Wojskową w Moskwie, którą ukończył w stopniu chorążego. Od stycznia 1916 roku pełnił funkcję młodszego oficera w 232. Pułku Piechoty Rezerwowej w Twerze. Pół roku później, w sierpniu, awansował do rangi porucznika. W marcu 1917 roku został przeniesiony do 70. Pułku Piechoty, wraz z którym brał udział w działaniach wojennych na froncie opartym o rzekę Drzwina na Łotwie. Najpewniej tam też był on ofiarą ataku gazowego. Za swoją służbę został odznaczony orderem świętego Włodzimierza z mieczami, ustanowionego jeszcze przez carycę Katarzynę II, a nadawany był on za zasługi cywilne i wojskowe oddane dla Imperium Rosyjskiego. Po rewolucji lutowej pułk przez niego dowodzony przekształcił się z typowego pułku armii rosyjskiej w pułk o wyraźnym już charakterze ukraińskim. W listopadzie 1917 roku, gdy w Rosji wybuchła rewolucja październikowa, zgodnie z dokumentami archiwalnymi miał stopień porucznika.
Mowy Lenina, które były głównym motorem napędowym Czerwonej Rewolucji, padły na podatny grunt i wykiełkowały o wiele bardziej, niż sam komunistyczny władyka mógł oczekiwać. Już w grudniu 1917 roku powołano do życia Ukraińską Republikę Ludową, mającą kształt mniej więcej obecnej Ukrainy. Lenin jednak, wbrew głoszeniu przez siebie wolności dla poszczególnych narodów pod czerwoną flagą, nie zamierzał pozwolić na samostanowienie Ukraińców. 17 grudnia 1917 roku Rada Komisarzy Ludowych w Piotrogradzie wystosowała do rządu ukraińskiego ultimatum, w którym zażądała podporządkowania się wojskom bolszewickim. W odpowiedzi na brak reakcji Rosja wysłała jednostki do pacyfikacji zbuntowanych ziem. Tak doszło do pierwszej wojny ukraińsko-bolszewickiej. Bolszewicy posiadali na Ukrainie wojska byłego frontu zachodniego, pułki zapasowe w większych miastach oraz oddziały Czerwonej Gwardii, stworzone z robotników okręgów przemysłowych Charkowa i Doniecka. Jednak główną ich siłą były oddziały rosyjskiej Czerwonej Gwardii nacierające z północy. Ukraińska Centralna Rada mogła im przeciwstawić jedynie nieliczne oddziały, złożone z ochotników oraz kilka kureni wolnego kozactwa. Szandruk wówczas walczył z bolszewikami jako dowódca pociągu pancernego, oddziału samochodów pancernych, wreszcie 9. Pułku Piechoty w składzie 3. Dywizji Żelaznej Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej. W Armii Ukraińskiej do 1920 roku osiągnął stopień generała chorążego. 21 kwietnia 1920 roku doszło do przetasowania w stosunkach politycznych między rodzącą się Ukrainą oraz Republiką Polską. Jedno i drugie państwo walczyło o przetrwanie przeciwko nawale bolszewickiej. Młode państwa doszły więc do porozumienia w ramach tajnej umowy warszawskiej. Rząd polski uznał w niej istnienie Ukraińskiej Republiki Ludowej i zrezygnował z roszczeń do ziem sięgających granicy Wschodniej Rzeczypospolitej Obojga Narodów z 1772 roku. Rząd Ukraińskiej Republiki Ludowej natomiast uznał granicę polsko-ukraińską na Zbruczu i przecinającą Wołyń na wschód od Zdołbunowa, pozostawiając Równe i Krzemieniec po stronie polskiej. I dalej na północ do linii Prypeci.
Oznaczało to zrzeczenie się przez Ukrainę terenów leżących na zachód od określonej w umowie linii granicznej. Oba kraje zobowiązały się także do niezawierania umów międzynarodowych skierowanych przeciw sobie oraz gwarantowały prawa ukraińskiej ludności w Polsce i polskiej na Ukrainie. Ze strony polskiej umowę podpisał wiceminister spraw zagranicznych Jan Dąbski. Ze strony ukraińskiej natomiast kierownik Ministerstwa Spraw Zagranicznych, przewodniczący delegacji Ukraińskiej Republiki Ludowej na rozmowy z Polską toczone od jesieni 1919 roku Andrii Lwicki. Kilka dni później dołączono do tej umowy aneks w postaci konwencji wojskowej z 24 kwietnia, która de facto rozpoczynała współpracę oraz sojusz militarny obu państw przeciw wojskom sowieckim. W efekcie tej umowy 28 kwietnia ruszyła wspólna ofensywa obu krajów, znana jako Wyprawa Kijowska. Szandruk, dowodząc wówczas 4. Brygadą Strzelców, sformowaną właśnie w okolicach Kamieńca Podolskiego, brał czynny udział u boku jednostek polskich w marszu na ukraińską stolicę. Kijów został zdobyty w zasadzie bez walki, opuszczony przez siły czerwonych 7 maja 1920 roku. 9 maja odbyła się w centrum Kijowa na Chreszczatyku wspólna polsko-ukraińska defilada. Naczelne dowództwo Wojska Polskiego, starając się, aby miejscowa ludność ukraińska nie odebrała czasowej obecności wojsk polskich jako okupacji, poleciło, aby na siedzibach urzędów wywieszać wyłącznie flagi ukraińskie, a polskie tylko na budynkach zajmowanych przez dowództwo polskie. W dalszym toku działań wojennych Pawło Szandruk, nadal dowodząc swoją brygadą u boku 18. Dywizji Piechoty i 12. Dywizji Piechoty, walczył w składzie Frontu Południowego Wojska Polskiego, broniąc Galicji, walcząc pod Sidorowem i Niżniowem. Działania na wojnie polsko-bolszewickiej brygada Szandruka zakończyła w październiku 1920 roku na Podolu, zdobyciem Mohylowa i Szarogrodu, gdzie dotarła do nich wiadomość o zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej zwieńczonej pokojem ryskim. Dla wojsk ukraińskich było to pyrrusowe zwycięstwo, gdyż pokój ten oznaczał podział ziem ukraińskich pomiędzy Polskę i ZSRS. Dowódców wojsk ukraińskich w sporej mierze wówczas internowano i zamykało to perspektywę na zaistnienie w przyszłości wolnej Ukrainy.
Sam bohater dzisiejszego materiału, w efekcie ugody z Rygi, został na przeszło 6 lat przez rząd polski internowany w listopadzie 1920 roku razem z żołnierzami ukraińskiej III Dywizji Żelaznej. Wraz z nimi na terytorium Polski znalazło się wtedy około 40 tysięcy żołnierzy i cywilów ukraińskich, około 4 tysiące oficerów, a wśród nich ponad 60 generałów. Rząd Ukraińskiej Republiki Ludowej i Rada Republiki na swoją rezydencję zajęły hotel Bristol w Tarnowie. Kilka miesięcy później, 15 maja 1921 roku, podczas wizyty w obozie w Szczypiornie, Józef Piłsudski, stojąc przed frontem internowanych żołnierzy ukraińskich, powiedział: Ja was przepraszam, panowie, ja was bardzo przepraszam. To miało być zupełnie inaczej. A jak wyglądało to internowanie? Z zachowanych wspomnień Szandruka. Mundury naszych ludzi były w łachmanach. Niektórzy oficerowie nie mogli wstawać z łóżek, gdyż nie mieli już niczego, co mogliby na siebie założyć. Jednakże nie można było się w takich jego wypowiedziach doszukiwać pretensji pod adresem oficjalnych władz polskich. To było po prostu stwierdzenie faktu. Gorzej znosiło się odzywki niektórych wysoko postawionych polskich polityków. Generał hrabia Szeptycki, rodzony brat grekokatolickiego metropolity Andrija Szeptyckiego, szef sztabu generalnego, powiedział ponoć ukraińskiemu generałowi i ministrowi emigracyjnego rządu Ukraińskiej Republiki Ludowej Wołodymirowi Salskiemu: wynoście się z Polski, wy szmaciarze. Ukraińcy jednak bardzo wówczas chcieli współpracy z Rzeczpospolitą. Zachowała się na przykład relacja chorążego Arkadiusza Żylińskiego z byłej pierwszej dywizji zaporoskiej. Jak to 6 maja 1921 roku wraz z kolegami opuścił obóz internowania w Wadowicach, by udać się do powstańców śląskich. Tam wraz z innymi Ukraińcami walczył o miasto Bytom, zdobywając na Niemcach dworzec kolejowy w Bytomiu i hutę Laura. Dopiero po przewrocie majowym z 1926 roku nastąpił w tej kwestii przełom. Żołnierze ukraińscy otrzymali paszporty oraz status uchodźców politycznych. Podyktowane to było najpewniej dawną chęcią Piłsudskiego do utworzenia państwa federalnego na wzór dawnej idei Rzeczpospolitej Trojga Narodów jeszcze z powstania styczniowego i wspólnej walki przeciwko Związkowi Radzieckiemu.
Plan ten dość jaskrawie wizualizował się również w decyzjach dowództwa Wojska Polskiego, gdyż w 1928 roku Szandruk zastąpił generała Wiktora Kuszcza na stanowisku szefa Tajnego Sztabu Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej przy Sztabie Głównym Wojska Polskiego, który to miał zorganizować armię ukraińską u boku Wojska Polskiego w przypadku agresji ZSRR na Polskę i pozostawał w nim do 1939 roku. Został wówczas sporządzony w porozumieniu z Polskim Sztabem Głównym plan mobilizacyjny Wojska Ukraińskiego w oparciu o emigrantów i Ukraińców zamieszkałych w Rzeczypospolitej. Ze strony polskiej współpracę nadzorowali generałowie Wacław Stachiewicz, Julian Stachiewicz, Tadeusz Kutrzeba. Pawło Szandruk po ukończeniu nauki w Instytucie Radiotelegraficznym, chcąc kontynuować naukę w Wyższej Szkole Wojennej, zdecydował się zostać oficerem kontraktowym Wojska Polskiego, poddając się weryfikacji w stopniu majora ze względu na ograniczenia szarży słuchaczy szkoły, mimo posiadania stopnia generała chorążego Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej. Szkołę ukończył w 1938 roku w randze podpułkownika dyplomowanego. Gdy 1 września 1939 roku doszło do wojny z nazistowskimi Niemcami, Pawło Szandruk był szefem sztabu 29. Brygady Piechoty na odcinku frontu północnego generała Stefana Dąb-Biernackiego. Brał udział w drugiej bitwie pod Tomaszowem Lubelskim, gdzie wyróżnił się on na tle innych polskich dowódców. 23 września o świcie pozostałości 39. Dywizji Piechoty ruszyły z Cześnik w kierunku Suchowoli. Niemcy szykowali się do kontrataku i otrzymali dodatkową artylerię. O godzinie 8 rozpoczęło się niemieckie natarcie poprzedzone przygotowaniem artyleryjskim. Ciężkie straty poniosła 29. Brygada Piechoty. Niemcy przełamali polską obronę w rejonie Barchaczów i Sitno. Nie udało się to pod Stabrowem, gdzie bronił się podpułkownik Andrzej Strach. Po południu 29. Brygada została zagrożona oskrzydleniem, ale nie nadszedł rozkaz do odwrotu. Pułkownik Bratro doznał załamania nerwowego i uciekł samochodem na wschód.
W krytycznej sytuacji dowództwo przejął podpułkownik Pawło Szandruk, który rozkazał odwrót. Odwrót odbywał się pod silnym ogniem artylerii niemieckiej i przy okrążonym skrzydle, do którego zbliżały się już niemieckie pojazdy pancerne. Sytuacja brygady była właściwie beznadziejna. Jednakże wojska wyszły z pułapki szczęśliwie, unikając zagłady w dużej mierze dzięki osobistej ingerencji pułkownika Szandruka, jego zdolności przewidywania, jego energii i odwadze. Zrobił on o wiele więcej dla uratowania wojska, niż można się było spodziewać od przeciętnego dowódcy w podobnej sytuacji. Przez cały okres działań wojennych w 1939 roku pułkownik Szandruk zachowywał się jak przystało na lojalnego i dzielnego oficera. W konsekwencji odznaczony został po wojnie krzyżem Virtuti Militari. Ostatecznie trafił do niewoli niemieckiej, przewieziony jako ciężko ranny do prowizorycznego obozu jeńców wojennych, a potem do szpitala w Kielcach. Zakwalifikowany przez polskich lekarzy jako przypadek beznadziejny, został zwolniony i 18 listopada oddany pod opiekę brata, po czym wywieziony do Łodzi na rekonwalescencję. W styczniu 1940 roku Szandruk wrócił do żony w Skierniewicach. Zadenuncjowany przez gestapo, został aresztowany i po przesłuchaniach w siedzibie Sicherheitspolizei w Alei Szucha przez 7 miesięcy był on więziony w izolacji w więzieniu mokotowskim. Został zwolniony w związku z niemieckimi przygotowaniami do ataku na ZSRR. Jeszcze wiosną 1941 roku znalazł się on wśród ukraińskich oficerów, których Niemcy chcieli wykorzystać do tworzenia formacji wojskowych na wschodzie. Przebywał w Rumunii jako cywilny doradca Ukraińskiego Komitetu Centralnego w związku z przygotowaniami Niemców do ataku na ZSRR. Wkrótce po rozpoczęciu wojny niemiecko-sowieckiej zażądał dymisji, która została mu udzielona. Od maja 1941 roku do listopada 1944 był kierownikiem miejskiego kina w Skierniewicach, gdzie zatrudniał Polaków poszukiwanych przez Niemców, dając im w ten sposób schronienie. W 1943 roku na propozycję objęcia dowództwa nad ukraińską 14. Dywizją Waffen-SS Galizien zdecydowanie odmówił.
W grudniu 1944 roku, półtora miesiąca przed zajęciem Skierniewic przez Armię Czerwoną, został wezwany przez prezydenta Ukraińskiej Republiki Ludowej na emigracji, Andrija Lewickiego, do Berlina, gdzie po spotkaniu z generałem Ernstem Küstringiem zgodził się przyjąć funkcję przewodniczącego utworzonego 15 marca 1945 roku Ukraińskiego Komitetu Narodowego i dowódcy Ukraińskiej Armii Narodowej, w skrócie UŁAN. Po objęciu dowództwa nad armią został awansowany przez prezydenta Lewickiego do stopnia generała porucznika. Jako głównodowodzący UŁAN przejął osobiste dowodzenie nad 14. Dywizją Grenadierów SS, wydobywając ją spod komendy niemieckiej, gdyż formalnym dowódcą pozostawał do 27 kwietnia dotychczasowy dowódca SS Brigadeführer Fritz Freitag. 19 kwietnia 1945 roku do sztabu dywizji przybył generał Pawło Szandruk, podporządkowując sobie SS Brigadeführera Fritza Freitaga i przejmując bezpośrednio dowodzenie nad dywizją. Na rozkaz generała Szandruka 25 kwietnia żołnierze dywizji złożyli przysięgę na wierność Ukrainie i nałożyli na czapki ukraińskie godła państwowe, tryzub. Po opuszczeniu na rozkaz generała Pawła Szandruka linii frontu 7 maja 1945 roku oddziały dywizji przeszły rzekę Mur, przechodząc do brytyjskiej strefy okupacyjnej Austrii. 10 maja 1945 SS Brigadeführer Fritz Freitag popełnił samobójstwo. Bezpośrednią komendę nad dywizją przejął generał Michał Krat. Oddziały dywizji skapitulowały przed Brytyjczykami i Amerykanami w rejonie Tamsweg. Po kapitulacji jeńcy zostali przez Brytyjczyków poprzez obóz w Spital przewiezieni do obozu w Bellaria, a następnie Rimini w Romanii, na terenie operacyjnym II Korpusu Polskiego we Włoszech. Generał Pawło Szandruk bezpośrednio po kapitulacji jednostki zażądał u Brytyjczyków spotkania w cztery oczy z generałem Władysławem Andersem, swym dowódcą z września 1939 roku, któremu umożliwiono. W konsekwencji osobistej interwencji generała Andersa w Londynie, a także stanowiska Stolicy Apostolskiej, Brytyjczycy mimo sowieckich żądań nie wydali żołnierzy ukraińskich Józefowi Stalinowi, gdyż uznali ich za obywateli polskich. To uchroniło Ukraińców najpewniej przed śmiercią z rąk Sowietów. Po wojnie Pawło Szandruk przebywał w Niemczech, Francji, a następnie osiadł w Kanadzie.
Zarządzeniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Augusta Zaleskiego z dnia 17 marca 1961 roku podpułkownik dyplomowany Paweł Szandruk za wybitne czyny bojowe osobistego męstwa wykazane na polu walki został odznaczony Srebrnym Krzyżem Orderu Virtuti Militari. Decyzję tę gwałtownie zaatakowała prasa w Związku Radzieckim i w Polsce, a także niektóre gazety na Zachodzie. Kampania przeciw Szandrukowi nie spotkała się z reakcją ze strony oficjalnych polskich czynników emigracyjnych. W obronę wziął go jednak Jerzy Giedroyć. W liście do Jerzego Stępowskiego napisał: Szandruk jest w nędzy i bardzo stary. Myślę, że wzięcie go w obronę przez Polaków jest nie tylko obowiązkiem, ale to może mieć duży rezonans wśród Ukraińców i naprawi tę londyńską głupotę. Na łamach Kultury Giedroyć opublikował obszerne fragmenty wspomnień Szandruka i zamieścił własny komentarz, co czynił niezmiernie rzadko. Pisał: Stosunki polsko-ukraińskie od przeszło 50-lecia obfitują w ponure karty, często krwawe. Specjalnie, jeśli idzie o okres ostatniej wojny. Są to rzeczy mało znane, kontrowersyjne i zabarwione emocją. Niemniej, jeśli się naprawdę poważnie myśli o normalizacji stosunków polsko-ukraińskich, która dziś bardziej niż kiedykolwiek jest koniecznością historyczną obu narodów, jest już najwyższy czas, aby te sprawy zbadać z całą bezstronnością. Trzeba skończyć nareszcie z tą atmosferą, która zatruwa Europę Wschodnią. Generał Szandruk zmarł 15 lutego 1979 roku w Trenton w USA.
Jeśli przygotowany przeze mnie materiał Ci się spodobał i chciałbyś wesprzeć rozwój kanału, zapraszam do okazania tego pod filmem. Za wszelkie wsparcie serdecznie dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!